Hej, siemanko, z tej strony Antoni Gaduła. Yy, dzisiaj pojedziemy sobie linią sto osiemdziesiąt cztery z Szczęśliwce do Szczęśliwicka. Yy, oczywiście nie zapomnieć o lajku, ale ja was nie zmuszam do subskrypcji, to musicie sami stwierdzić, czy będziecie chcieli. Yy, zobaczcie sobie na mój kanał, jak tam fajnie. Yy, yy, wbijać do mnie, u mnie fajnie. Yy, co jeszcze powiedzieć? No same autobusy, może czasami jak będę w Szczecinie, bo mieszkam w Świnoujściu, to nagram oczywiście tramwaje i autobusy. Ale dobra, teraz sobie pójdziemy linią sto osiemdziesiąt cztery.
Następny przystanek Urbanistów.
Yy, dobra, jedziemy. Ja sobie na skróty pojadę. <laughs> Antek, jestem dobry. Nie? Jak ogląda Lena lub Adrian lub Oliwia, bardzo mocno ich pozdrawiam. Dawaj, dawaj, autobus. Autobus nie przetrwał, muszę na inne. Czyli na ten. No ja zaraz to zniknie, bo ja cisnę sobie teraz. Szczęśliwicka.
Przystanek Szczęśliwi.
Dobra, gościu, wsiadasz czy nie? Pa, będzie mi blokować. Panie, mi czas tu leci. Dobra, udało się. Następny przystanek do Bosza. W zapowiedziach nie będę przerywać. O, ja, ja, ale się pchają. Nie będę przerywać, bo to jest fajne. Ruchy. Ja ci nie puszczę teraz, no. Teraz jadę.
Następny przystanek Dobosza.
O nie, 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 nie.
Przystanek na żądanie.
Eee, jeździ. Boi się, że zahaczy. Dobry jest? Nie? Okej. Okay. Yy. Ło! Co? Co się tu? Wy to widzieliście?
Widzieliście to, nie?
Przystanek Szczęśliwice.
To się tu...
Następny przystanek
Okej, jedziemy. Mam nadzieję, że żadnych wypadków nie będzie, bo jak widać, ja się już spóźniam. trzydzieści siedem, osiem sekund minut. Wbijajcie na mój kanał, bo tam są fajne autobusiki, Onki dwa, bo jeszcze do końca, do końca, no, nie jest wszystko nagrane.
Przystanek Dobosza.
Dobra, stój autobus.
Przystanek na żądanie.
Ej, zaparkowało się. Chciałem wam tak. O, widzicie, już wsiadł. Wsiadł. I zaraz końcowy, więc... Okej, to był akurat mały odcineczek. Będzie ich więcej. Wbijajcie na kanał Antoni Gaduła.
Następny przystanek Szczęśliwicka.
No autobusiku nie. Nie! A, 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 a.
Przystanek Szczęśliwicka.
Dużo to autobusów. Najlepiej też kierowca nie jestem, ale Wąki dwa najlepszy.
Przystanek końcowy. Prosimy o opuszczenie pojazdu.
No, no. Jedź, timbale. Patrz, on to po złości robi. Jeden mały.
Przystanek Szczęśliwicka. Przystanek końcowy.
Dzięki za oglądanie.
Prosimy o opuszczenie pojazdu.
Dzięki za oglądanie.
Następny przystanek Szczęśliwicka.
Wbijajcie do kanału Antoni Gaduła. I jak mówiłem, pozdrawiam mocno Oliwię, Lenę yy, i Adriana.
Przystanek Szczęśliwicka.
Wbijać, pa!